dziewięćdziesiąty czwarty. I dzisiaj w Myślach Przytulnych poezja, wiersz Krzysztofa Jerzego Drozda, znaleziony gdzieś w sieci. Tytuł wiersza myślę, że wezmę od pierwszych słów wersa, bo nie było tytułu. A tak się zaczyna ten wiersz. Nie chodzi. Nie chodzi o to, by w życiu od wszystkich być silniejszym, lecz żeby żyć z całej siły. Celem jest najważniejszym. Nie chodzi o to, by tylko wygrywać i konkurować, lecz każdą najkrótszą chwilką cieszyć się i rozkoszować. Nie chodzi o to, by robić, co inni robią najlepiej, ale być wiernym temu, co kochasz najbardziej na świecie. Nie chodzi o to, by dążyć do sztucznej doskonałości, lecz dostrzec perfekcję przyrody w jej czystej naturalności. Nie chodzi o to, by zawsze kierować się głosem rozumu, lecz czasem wsłuchać się w serce, by wyjść ze śpiącego tłumu. Taki wiersz dzisiaj, w poniedziałek, dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To ostatni poniedziałek um, pierwszej ćwiartki dwudziestego pierwszego wieku. Nie wiem jak ty, ja się ekscytuję. I nie chodzi o to, żeby się zamartwiać, co będzie jutro i co będzie potem od nowego roku, ale chodzi o to, by w życiu właśnie e, żyć z całej siły i każdą najkrótszą chwilką cieszyć się i rozkoszować. I aby być wiernym temu, co kochasz najbardziej na świecie i dostrzec perfekcję przyrody właśnie w tej czystej naturalności. I chodzi też o to, żeby wsłuchać się w serce, żeby ono podpowiadało, w jakim kierunku mamy zmierzać. No i właśnie to dzisiaj może trzeba podjąć decyzję, a może możesz podjąć decyzję, o co chodzi w twoim życiu, bo tak naprawdę każdy z nas ma inaczej i to, co dla nas jest dobre, dla innych nie. I nie chodzi o to właśnie, żeby się przyrównywać, porównywać i patrzeć, jak inni żyją, bo my możemy zupełnie inaczej i nasza ścieżka życia może być zupełnie inna niż innych. Pozostawiam Cię z radością w sercu, z przytulnością, tak jak te myśli przytulne już od ponad pięciu lat pojawiają się codziennie na króciutko, na trzy cztery minutki w przestrzeni Fundacji Przytulny Domek. Na YouTubie tutaj, bo jest lepsza sprawa z tym, że nie trzeba tam zapisywać filmików. A za chwilę postaram się wiersz, który dzisiaj przeczytałam, Krzysztofa Jerzego Drozda, Nie chodzi, umieścić na Facebooku Przytulny Domek. Może będziesz chciał, chciała zajrzeć do niego, a dzisiaj rzeczywiście warto sięgnąć, pomyśleć, bo refleksyjnie podejść do siebie, do życia, bo właśnie o co w tym życiu chodzi, a o tym e, pisze e, poeta. Wszystkiego dobrego Ci życzę i pięknego jeszcze czasu na ten ostatni czas. Witam Cię, myśli przytulne króciutko, już kończę live'a. Może się spotkamy gdzieś tam w przestrzeni przytulnego domku w Gdyni, w Trójmieście albo może gdzieś w Polsce. Jeżeli masz ochotę, to zostań na dłużej, możesz zerknąć na stronę internetową przytulny myślnik domek kropka p l. W przyszłym roku będą się działy ogólnopolskie wydarzenia, więc może pomożesz mi je rozpropagować. Wszystkiego dobrego i miłego jeszcze wieczoru w ostatni poniedziałek tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. A dzisiaj to dwa tysiące dziewięćdziesiąty czwarty Myśli Przytulnych.